Kolejny pakiet wsparcia dla Ukrainy w ramach budżetu Unii Europejskiej oraz powrót ukraińskich jeńców wojennych z rosyjskiej niewoli. O tym i nie tylko opowiemy w Studiu Lwów. Eugeniusz Sało, witam i zapraszam. Dziś w programie raport z obrony kraju. Wojenna codzienność mieszkańców Odessy i Mikołajowa. Odbudowa zniszczonych ostrzałami zabytkowych kamienic we Lwowie. To kolejny dzień wojny. Najcięższe walki toczą się w okolicach Awdijiwki w obwodzie donieckim. Rosjanie usiłują otoczyć i zająć strategicznie położoną miejscowość. W tym rejonie Ukraińcom udało się odeprzeć ponad czterdzieści bezpośrednich ataków wroga. Walki trwają również w okolicach Chersonia. Tylko w styczniu rosyjskie wojska dokonały niemal tysiąca ataków powietrznych na Ukrainę. Najeźdźca używa rakiet oraz dronów dalekiego zasięgu, których celem są między innymi obiekty cywilne w miastach położonych przy linii frontu, jak i w głębi kraju. Rosjanie ostrzelali między innymi szpital w miejscowości Wielki Burłuk w rejonie kupiańskim w obwodzie charkowskim. Cztery osoby zostały ranne, trzydzieści osiem ewakuowano. Bomby uszkodziły elewację budynku, okna, dach i zniszczyły sprzęt medyczny. Część pacjentów przewieziono do innych placówek. dwustu siedmiu ukraińskich żołnierzy i cywilów wróciło z rosyjskiej niewoli. Jest to już druga od początku roku duża wymiana ukraińskich jeńców wojennych. Wśród uwolnionych są między innymi żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy, funkcjonariusze policji, Gwardii Narodowej i Straży Granicznej. To pięćdziesiąta wymiana jeńców od początku pełnoskalowej wojny na Ukrainie. W tym czasie z rosyjskiej niewoli do domów wróciło już ponad trzy tysiące osób. Jednak w rękach wroga nadal pozostaje ponad osiem tysięcy obywateli Ukrainy. Są to zarówno wojskowi, jak i cywile. dwudziestu siedmiu przywódców państw Unii Europejskiej jednogłośnie zgodziło się na pakiet wsparcia dla Ukrainy w wysokości pięćdziesięciu miliardów euro w ramach unijnego budżetu. Pieniądze mają zapewnić stałe i długoterminowe finansowanie Ukrainy.
Інституцій Євросоюзу
Europa pokazała dokładnie taki rodzaj jedności, jaki jest potrzebny. dwadzieścia siedem krajów razem. Instytucje Unii Europejskiej w pełni współpracują. To wyraźny sygnał dla Moskwy, że Europa wytrzyma i że Europy nie rozerwą żadne niszczycielskie fale, które wymyśla Kreml. Ale jednocześnie jest to wyraźny sygnał wysłany przez Atlantyk. Sygnał, że Europa wypełnia swoje obowiązki. Obowiązki w zakresie bezpieczeństwa. Ważne obowiązki. Czekamy teraz na decyzję Ameryki.
Amerykański parlament wciąż nie podjął decyzji w sprawie przekazania ponad sześćdziesięciu miliardów dolarów pomocy Ukrainie. W kongresie nie ma zgody. Uchwałę blokuje Partia Republikańska. W ocenie demokratów pomoc jest niezbędna, by Ukraina mogła efektywnie się bronić.
W nieformalnym posiedzeniu ministrów obrony państw Unii Europejskiej w Brukseli uczestniczył polski szef resortu Władysław Kosiniak-Kamysz. Ministrowie rozmawiali na temat pomocy Ukrainie, zaangażowania wojskowego Unii Europejskiej w innych częściach świata i wsparcia dla europejskiego przemysłu obronnego.
Nie wolno oswoić się z wojną, nie wolno przyzwyczaić się do wojny, nie wolno zapomnieć, że codziennie na Ukrainie giną ludzie, że walczą tam o pokój, o wolność, o normalność, o demokrację, o, o to, żeby Ukraina była niepodległym państwem, ale żeby też reszta Europy była bezpieczna.
Polska jest jednym z liderów w dostawach sprzętu wojskowego Ukrainie. Do tej pory przekazała około czterdziestu pakietów wsparcia o łącznej wartości trzech i pół miliarda euro. Skutki wojny odczuwają także mieszkańcy południowej części Ukrainy. W Odessie i Mikołajowie żyją Polacy, którzy w tych trudnych warunkach niosą pomoc swoim rodakom i żołnierzom walczącym na froncie. Odessa jest pod ciągłym rosyjskim ostrzałem, giną tam ludzie, niszczone są także domy i budynki mieszkalne.
Każdy wie, że jest cel i że po prostu może być wycelowany w każdej chwili on lub ktoś z jego bliskich, może być wycelowany jego dom.
Po odbiciu przez wojska ukraińskie sąsiedniego Chersonia mieszkańcy Mikołajowa częściowo odczuli ulgę, jednak wróg nadal ostrzeliwuje miasta i wsie w całym obwodzie.
Obwód mikołajowski to jest w tej strefie niebezpiecznej, dlatego u nas trochę więcej tych alarmów niż w całej Ukrainie. No i ludzie z wioski przyjeżdżają, opowiadają, jak to wygląda, że jest niebezpiecznie nawet w dzień.
To właśnie w obwodzie mikołajowskim znajduje się polska wieś Kisielówka, która bardzo ucierpiała w czasie działań wojennych. Do mieszkańców dotarli z pomocą humanitarną Polacy z Odessy i Mikołajowa.
W Kisielówce przed wojną był kościół, była szkoła, była przychodnia, były dwa sklepy i apteka. Dzisiaj nie ma nic z tego.
Ani apteki, ani żadnego sklepu i to albo jadą do Mikołajowa, to około sześćdziesiąt kilometrów. I to taka droga, że zupełnie jej nie ma, bo jasne, że te um, transporty wojenne to zniszczyli resztki tej drogi.
Mimo wojny Związek Polaków imienia Adama Mickiewicza w Odessie kontynuuje prowadzenie lekcji języka polskiego dla dzieci i młodzieży, a także organizuje wydarzenia kulturalne.
Dalej jesteśmy reprezentantami polskiej kultury polskiej w Odessie. Mamy bardzo dużo dzieci, to jest ponad sto dzieci, które uczą się języka. Staramy się dbać o swoje tradycje i o swoją kulturę, pielęgnować i kontynuować, to, to jest też bardzo ważne.
Mieszkańcy południa kraju uczą się żyć w nowych wojennych warunkach i choć są pod ciągłym ostrzałem, głęboko wierzą w zwycięstwo Ukrainy.
Trwa odbudowa zabytkowych polskich kamienic przy ulicy Stryjskiej we Lwowie, które bardzo ucierpiały w rosyjskich nalotach. Wywieziono już ponad tysiąc ton gruzu, są nowe ściany i dachy. Władze miasta informują, że większość prac uda się skończyć jeszcze w tym miesiącu.
Prace remontowe w czterech kamienicach przy ulicy Stryjskiej trwają już ponad pół roku. Budynki zostały zniszczone szóstego lipca ubiegłego roku podczas rosyjskiego ataku rakietowego. W dwóch domach zakończono pierwszy etap prac. Pozostałe właśnie są pokrywane dachem. Kolejnym etapem będzie renowacja fasad i klatek schodowych.
На даний час вже відновили там вікна, двері, вхідні, зробили дах.
Na tę chwilę przeprowadzono renowację okien i drzwi, później sami będziemy dokonywać napraw w mieszkaniach.
Обіцяють зробити фасад, на, напевно, в цьому році обновити.
Zaplanowaliśmy remont na lato. Ogólnie wszystko jest dobrze, gdyby tylko żona już się nie martwiła. Nadal boi się głośnych dźwięków, na przykład gdy samochód głośniej przejedzie.
Ну, а далі кожен сам в квартирі собі ремонт сам робить. У нас заплановано на, на
Jeszcze z tego nie wyszła.
Дуже багато було зроблено і з боку місцевої влади, і з боку керівництва О С Б Б для відновлення наших будинків, ремонту.
Władze miasta i zarządca naszego budynku włożyli wiele wysiłku i dziękujemy im za to.
Але, на жаль, на жаль, станом на сьогодні є дуже багато недоліків.
Niestety są jeszcze pewne niedociągnięcia. Od tragedii minęło już siedem miesięcy i nadal nie skończono wszystkich prac związanych z naprawą dachu, montażem okien czy naprawą rynien.
Скільки скоро буде сьомий місяць, як після цієї трагедії.
Każdy kolejny alarm we Lwowie przywołuje w pamięci mieszkańców osiedla dzień największego ostrzału miasta. Rosyjskie rakiety uszkodziły wtedy siedemnaście domów przy ulicy Stryjskiej. Zginęło dziesięć osób, a prawie pięćdziesiąt zostało rannych. Wśród ofiar były też Anastazja Seniów, parafianka katedry lwowskiej i wolontariuszka Fundacji Dajmy Nadzieję oraz jej matka Mirosława Sadowa.
Був сильний спал в той момент. Ми тоді в сховище ще ніхто не ходив.
Po eksplozji nastąpił silny błysk. Rozbite okna wleciały do środka mieszkania.
Почали ходити в сховище, коли вже ракети попали, тоді вже почали ходити в сховище.
Nie rozumieliśmy, co się stało.
Просто залетіло в кімнату вікна і була вспишка сильна.
Wybiegliśmy na klatkę schodową, gdzie również było pełno szkła.
І спочатку не зрозуміло, що сталося взагалі, тому що де то сталося, ну взагалі нічого не було зрозуміло.
Następnie wyszliśmy na podwórko. Już po pierwszym wybuchu w żadnym domu nie było żadnego całego okna.
Budynki przy ulicy Stryjskiej, zwane kamienicą profesorów Lwowskiej Politechniki, powstały w okresie międzywojennym. Zaprojektował je lwowski architekt Michał Ryba. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku pierwszymi mieszkańcami kompleksu byli wykładowcy Politechniki Lwowskiej. Zespół budynków ma status zabytku UNESCO. Władze Lwowa obiecują mieszkańcom czterech najbardziej zniszczonych kamienic zwrot kosztów wynajmu zastępczych mieszkań.
Це історичний ореал. І тут має бути все відновлено згідно того проекту, який був збудований ще за старих часів.
Wszystko powinno być odbudowane zgodnie z oryginalnym projektem z dawnych czasów, dlatego wszyscy pracują bardzo starannie i z zaangażowaniem.
Тому роблять якісно, фундаментально.
Jestem przekonany, że te domy będą jeszcze lepsze niż przed atakiem.
І я переконаний, що ці будинки, вони будуть кращими.
Z czterech zniszczonych budynków ten pod numerem sześćdziesiąt sześć ucierpiał najbardziej. Został bezpośrednio trafiony rakietą. Dlatego konieczna była odbudowa wszystkich stropów i ścian, zaczynając od pierwszego piętra. By zachować autentyczność kamienicy, wstawiono też drewniane okna i położono dachówkę, którą sprowadzono na specjalne zamówienie z zagranicy.
W planach jest również zagospodarowanie przestrzeni publicznej na wewnętrznym dziedzińcu odnowionych budynków.
W Lwowskim Narodowym Uniwersytecie Medycznym imienia Daniela Halickiego odbyła się międzynarodowa konferencja Współczesne problemy epidemiologii, mikrobiologii, higieny i gruźlicy. Sympozjum było poświęcone pamięci dwóch wybitnych polskich naukowców, doktora Henryka Mosinga i profesora Leona Popielskiego. Na początku dwudziestego wieku Leon Popielski założył Lwowską Szkołę Biochemiczno-Fizjologiczno-Farmakologiczną, natomiast doktor Henryk Mosing w czasie niemieckiej okupacji Lwowa był bezpośrednio zaangażowany w tworzenie szczepionki przeciw tyfusowi, a w okresie sowieckim jako kapłan w tajemnicy prowadził działalność misyjną i duszpasterską.
Ми намагаємося згадувати не тільки про Генріха Мосінга.
Chcemy przypomnieć postać nie tylko Henryka Mosinga, ale też jego nauczyciela, profesora Rudolfa Weigla. Wspominamy wszystkich, którzy pracowali nad stworzeniem pierwszej szczepionki przeciwko tyfusowi plamistemu. Ona uratowała ogromną liczbę ludzi na całym świecie. Dziś także mówiliśmy o Leonie Popielskim, który był profesorem farmakologii Uniwersytetu Lwowskiego.
Z Instytutem Mikrobiologii współpracujemy już nie pierwszy rok. Oni nam pomagają, są z wykładami i zawsze co jakieś, nie daj Boże, ktoś zachoruje, my takoż do nich idziemy. I mnie to cieszy, że imię doktora Mosinga nie było zapomniane.
Uczestnicy konferencji zwiedzili Muzeum Henryka Mosinga. W tym miejscu pracował lwowski naukowiec i duchowny. Odbyła się też premiera filmu Wajglowcy o twórcach szczepionki przeciwko tyfusowi.
Ogromnie się cieszę, że pamięć lwowskich naukowców polskiego pochodzenia jest nadal kultywowana i że nadal stanowi inspirację dla naukowców ukraińskich, naukowców polskich. Byli to wspaniali ludzie, bardzo zasłużeni.
Naukowiec epidemiolog, lekarz i rzymskokatolicki ksiądz Henryk Mosing był znany jako ojciec Paweł. Swoją osobą i postawą łączył dwa powołania: dbał o ludzkie zdrowie i duszę.
Tutaj już także ogłosiłem w Instytucie, że ten rok w naszym kościele archidiecezji lwowskiej jest poświęcony księdzu Mosingowi z okazji dwudziestej piątej rocznicy śmierci. Będziemy przybliżać tę sylwetkę naszym wiernym, bo ma on wielk-, odegrał wielką rolę w tych czasach trudnych komunizmu. Jako kapłan w dalszym ciągu duszpasterzował, jeździł, spotykał się z wiernymi.
Konferencja odbywa się we Lwowie już po raz czwarty. Podobne spotkania zostały zaplanowane również w Polsce. W odrestaurowanych podziemiach i celach dawnego klasztoru jezuitów powoli odradza się duch średniowiecza. Po siedemdziesięciu latach zaniedbań zamek okolny w Łucku został odbudowany.
Było to możliwe dzięki programowi współpracy transgranicznej Polska-Ukraina. Tylko w ciągu ostatniego pół roku powstające muzeum odwiedziło już ponad szesnaście tysięcy turystów. Dość szerokie i rozbudowane starożytne podziemne labirynty z wieloma tajemnicami stanowią tylko niewielką część ukrytego miasta, które zbudowano w celu obrony przed atakami wroga. Obecnie na powierzchni siedmiuset metrów kwadratowych znajduje się osiemnaście sal muzealnych i cztery korytarze. Jest też galeria poświęcona rycerstwu.
Лучник – це тринадцяте століття.
To są starożytni rycerze w swoich historycznych strojach. Mamy tutaj wojów z różnych epok. Ten łucznik pochodzi z trzynastego wieku. Kusznik również jest z tego samego stulecia. A ci rycerze reprezentują okres między czternastym a piętnastym wiekiem.
W wirtualnym pokoju można przenieść się ze współczesnego świata do średniowiecza, zostać obrońcą Łucka i celować w najeźdźcę. To nowa atrakcja, która pojawiła się w zamku. Muzeum chce w ten sposób zachęcić młodych mieszkańców i turystów do odkrywania lokalnej historii.
Я спробувала гру, де, типу, треба стріляти з лука, і, в принципі, воно так гарно вписується, і ти можеш оборонити свій замок, свою територію.
Grałam w grę, w której trzeba strzelać z łuku. Jest wyjątkowa atmosfera. Możesz bronić swojego zamku, swojego terytorium. Było bardzo fajnie. Po raz pierwszy wzięłam udział w zabawie w wirtualnej rzeczywistości.
Досить таки цікаво, мені було цікаво. Спочатку зіграла моя подруга, я досить скептично ставилась, але мені захотілося дуже спробувати.
Najpierw grała moja przyjaciółka. Byłam dość sceptycznie do tego nastawiona, ale bardzo chciałam spróbować.
Було весело.
To była dobra zabawa.
Якщо чесно, дуже, як то, така хороша розвага, щоб заманити в музей дітей і підлітків.
To dobry sposób, aby przyciągnąć do muzeum dzieci i młodzież. Mogą się czegoś nauczyć i przy okazji grać w takie gry.
Jedna z sal jest poświęcona zakonowi ojców jezuitów. Mnisi pojawili się w Łucku na początku siedemnastego wieku, kiedy te ziemie weszły w skład Rzeczypospolitej Obojga Narodów.
Орден єзуїтів, так, існував в Луцьку.
Jezuici zajmowali się dość szeroką działalnością. Byli nauczycielami i prowadzili badania naukowe w kolegium, które zostało zbudowane w tysiąc sześćset szóstym roku. Ucząc prostych ludzi, pomagali im jednocześnie. Dodatkowo zajmowali się warzeniem piwa, co przynosiło im dodatkowy dochód umożliwiający utrzymanie się. Mieli duży wpływ na rozwój naszego miasta.
W planach jest otwarcie kolejnych kilku sal. Mają pojawić się też nowe ekspozycje. Dyrekcja zamku wierzy, że po zakończeniu wojny muzeum przyciągnie także turystów z Polski zainteresowanych historią i kulturą tych terenów. To wszystko w dzisiejszym Studiu Lwów. Ukraina ciągle walczy i nie poddaje się. Z wiarą w nasze zwycięstwo żegnam się z Państwem. Do zobaczenia.